Cześć, witajcie nasi drodzy widzowie w kolejnym odcinku Growych Okazji. Ja nazywam się Piotrek. Growych Okazji? Growych Gadżetów. W kolejnym odcinku Growych Gadżetów, więc ja nazywam się Piotrek, a wy oglądacie kanał Gracze o Grach. W tym odcinku zdobyliśmy naprawdę dużo, że tak powiem. Aż muszę wszystko tutaj na stół wprowadzić. O, między innymi tu, tu oraz masę plakatów. A więc przejdźmy najpierw od mniejszych rzeczy. Ostatnio nabyliśmy edycję Gra plus figurka Assassin's Creed Brotherhood w sklepie Konsole i Gry za 50 zł. Naprawdę niezły deal. Unboxing niebawem na kanale. Kolejną rzeczą ze sklepu Konsole i Gry, kosztujący niecałe 20 zł, jest Tom Clancy, nie wiem, jak to się czyta, Splinter Cell Blacklist. Tak oto prezentuje się pudełeczko, a w środku znajdziemy taki oto bajerancki szpiegowski zegarek. Tutaj może uda nam się pokazać, co on wskazuje, ale widzę, że trochę będzie ciężko. Tutaj mamy dzień, miesiąc, godzinę, minuty, sekundy i tutaj minuty i sekundy. Jest on również bajerancko podświetlany. Mamy też tryb tutaj stopera. Mamy budzik, no i nasz tryb zegarkowy. Zegarek prezentuje się naprawdę nieźle jak za cenę 20 zł. Możecie go również nabyć w edycji kolekcjonerskiej Splinter Cell Blacklist. Tutaj kolejnymi gadżetami już zakończmy sklep konsoli gry, że tak powiem. Akurat z konsoli gry są plakaty. Jednym z plakatów, jaki tutaj dostaliśmy, jest Assassin's Creed Rouge. Tak oto się prezentujący Assassin's Creed Rouge. Odłożymy go tylko delikatnie na bok. Dalej mamy <clears throat> Dalej mamy Monster Hunter 4 Ultimate albo Ultimate 4, nie wiem, w jakiej to kolejności się akurat czyta. Tak oto się prezentuje plakat. Na zdrowie kamerzysta. Kolejnym i ostatnim plakatem, który mi się najbardziej podoba, jest The Legend of Zelda Majora's Mask 3D. 3D, tak. Tak oto tutaj prezentuje się nasz plakacik. No i tutaj przejdziemy do dalszych rzeczy, między innymi ostatnich nabytków z OLX-a. Za 30 zł udało nabyć mnie się, proszę bardzo, Władca Pierścieni Tolkien, Władca Pierścieni, to jest trylogia audiobooka. Tak oto się to prezentuje. W środku znajdziemy trzy części.
Proszę bardzo. Kosztowało mnie to 30 zł, ale tak, w zestawie był ten cały audiobook. Była ta gra, Władcy Pierścieni Conquest na Nintendo DS-a. Tak oto to się prezentuje. Tutaj akurat kartridż zapomniałem, zostawiłem w konsoli. Do tego był jeszcze Harry Potter i Zakon Feniksa, <laughs> Little Pet Shop oraz Yu-Gi-Oh! Jakieś, nie pamiętam dokładnie części. Tylko że tamte trzy gry, które teraz przed chwilą wymieniłem, wymieniłem na inną grę. U znajomego w sklepie dałem Castlevania Lords of Shadow, a jako że nie miałem za bardzo pieniędzy, to oddałem te trzy gry jako koszt wymiany i wymieniłem Castlevania Lords of Shadow na Dead Space 2 Collector's Edition. Tak oto się to prezentujący. Tutaj wysuniemy go sobie. Zaprezentujemy, jak on wygląda. Tutaj mamy, mamy instrukcję. Tutaj sobie, tak to przybliżymy. Tutaj mamy soundtrack, płytę z grą oczywiście. Z drugiej strony mamy taką fajną wystawkę. Z tego pudełka była fajna wystawka, lecz szkoda pudełka. Dobra, odłóżmy to sobie szybko na bok. Kolejnymi rzeczami to już takie mniej growe, ale nabytki. Są filmy. Wydałem na te wszystkie filmy 80 zł u znajomego w antykwariacie, mojego imiennika Piotrka. No i wymieniamy Jak zostać królem, Don John, Max Payne. Dalej mamy X-Men 2. Mamy Igrzyska Śmierci, tylko coś tu książeczka nam się... Dobra. Mamy tutaj Igrzyska Śmierci, proszę bardzo. Mamy Muchę. Pierwszą część Lara Croft Tomb Raider. Reakcję łańcuchową. Królewna Śnieżka i Łowca. Drugą część Tomb Raider. Wow. Mamy tutaj Mrocznego Rycerza, edycję dwupłytową za 5 zł. Batman Początek, edycja dwupłytowa za 5 zł. X-Men Ostatni Bastion. X-Men oraz Szepty. Jeszcze zapomniałem, że kupiłem też Troję na Blu-ray, tylko, raczej kupiłem, dostałem ją za darmo w ramach tych zakupów. A więc to tyle w growych gadżetach na ten odcinek, że tak powiem, bo nie na ten miesiąc na pewno. Bardzo dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia w kolejnych materiałach na naszym kanale. Cześć, trzymajcie się!